Dobra. Dobra, widzowie. Coś wybuchło tutaj. Ja wchodzę, ja wchodzę, ja się boję. Dobra, dobra. Gdzie, gdzie, gdzie ja jestem? No nie, co jest? Y, y, kim ty jesteś? Co tu się stało? To, to jest mój ten. Dobra, do, y, dobra, y, co ja myślę? I'm really here? To znaczy, jestem tu naprawdę? N- Nie wiem, ale to przerażająco oglądasz. No nie no. Czemu on się nie rusza? Chyba żyje, bo coś tu się wydarzyło. Wszystko żyje? Może on o mnie nie wie, dobra, nie mówię. Y, jak mnie słyszysz, to rusz się. Nie słyszy mnie. Dobra, nie wiem, sobie ja się go boję. Nie, bym musiał coś wykombinować. Ty! Nie. Y, on, on zniknął? Ty, on zniknął. Dobra, nie wiem, co ja mam zrobić. To jest barier. Nie no, niszczyć to łapką. Nie, on mnie oszukał. Bo nie, bo ja z nim się nic nie zakładałem. Ja miałem go wskrzesić. Nie było mówione, że on rozwalił wszystko. W sumie jeszcze nie rozwalił. E, nie mogę? Co jest? Nie, to będę pół godziny go, bo nawet więcej. Sobie jestem chyba uwięziony na zawsze. Zachód słońca. Mój ostatni zachód słońca. Po co w ogóle szłem za tymi strzałkami?